Witam moi kochani bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Dysmantle. I jak widzicie, napis Underworld. Nie ma już dodatku Underworld, gdyż zakupiłem go sobie. Także Doomsday jeszcze mi został do zakupienia, ale na razie na niego nie było przeceny, a na Underworld była, więc jest już w mojej kolekcji, więc możemy grać dalej. Nie wiem, jakie to zmiany doda. Najprawdopodobniej nowe lokacje jakieś podwodne, być może, albo jaskinie jakieś, nie wiem. Ale nie wiem, czy to będzie w tej mojej startowej mapie na razie. Słuchajcie, no dziękuję za komentarze wszystkie, które się pojawiły pod pierwszym odcinkiem. Ja jeszcze nie widziałem komentarzy pod drugim. O kurka, już? Tak od razu? Tak od razu. Zobaczcie, ja mam na razie 5. poziom. Ja postaram się wam wrzucić rzeczy, które na razie do tej pory zrobiłem w krótkim filmiku jakimś, który być może umieszczę albo będzie zaraz na początku, albo nawet teraz może wrzucę go tutaj w tym momencie i zobaczycie, jak znalazłem elektryczne rzeczy oraz gumę. No i cóż, no i musimy jechać do 7. poziomu, także będziemy się cały czas tutaj biegać, bawić, no i odkrywać nowe rzeczy. Także teraz w tym momencie wrzucam filmik, żeby was troszeczkę update'ować, jak dotarłem do 5. poziomu i jak znalazłem gumę. No i okej, no i było. Cóż, pierwszy koleś rozwalony. Teraz muszę znowu biegać, bić i szukać mnóstwo pierdół.
Chętnie bym zobaczył, co mogę wykraftować tak naprawdę. Jest noc, spać mi się chyba nie chce z tego, co pamiętam. Dobra, bo tamten koleś już boss jest pokonany. To już tutaj nie, z nim akurat już się nie musimy pieścić, bawić. On sobie cały czas tutaj leży, o. Tego na razie otworzyć nie mogę chyba jeszcze. No i mam teraz mnóstwo tych... Tego też nie. Słuchajcie, a może mógłbym ulepszyć sobie mój łom. Ja wiem, że ja dopiero co wszedłem do gry. Ten tutaj strzela kwasami, nie? Czy ja mogę go pokonać? Dobra, dostał po... Świetnie. Czy ja mogę to rozwalić? Nie mogę tego rozwalić. Też nie. To po co go tutaj biłem? Niepotrzebnie. No tutaj jakiś listek jeszcze leży. Zbiorę go. Potrzebuję, widzicie, do ulepszenia potrzebuję dużo porcelany. Czyli ja muszę do tych domów wchodzić. Do tego nie mogę wejść, bo nie mam lockpicka. Tak samo do tego na dole nie mogę wejść. Żeby mieć porcelanę, to ja muszę, kurczę, po domach pochodzić. Dobra. Ten dom jest... Ten nie jest zablokowany. O! Na strzała byłem, nawet nie wiedziałem. No cóż, życie. Może i dobrze. No, to już biegnie mnie zaatakować. Spoko. Czy ja tam mam w ogóle rzeczy, jak ja zginę, czy ja wyrzucam po sobie rzeczy? Widzę, że mam grób. O, to jest mój trup. O, patrzcie, faktycznie jest lód. No proszę. A, to super. Dobra. To porcelanowa umywalka. Cyk. Da porcelany, da porcelanę trochę, super. Czyli mam 20. Wanny nie mogę rozwalić. Ale umywalkę mogłem, także bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No musimy w takim razie poszperać trochę więcej, poszukać.
Au. Nie zwróciłem uwagi. Myślałem, że już leży. No dobra, spoko. Gdzie tu jeszcze porcelanki bym dostał? No nie mam pojęcia. Czy tutaj gdzieś jest porcelana jakaś? No to jest ten domek pierwszy, nie? To nie jest porcelana. Jest umywalka? Nie, to jest kibelek tylko. Więc na razie z tego co wiem, to porcelanę dostaję z... O, właśnie tego nie mogę rozwalić. Z umywalki. Możemy zobaczyć w ten sposób jest umywalka. Nie, jest pralka. No właśnie. Ja wolę mieć swój widok, do którego się przyzwyczaiłem. No dobra, czyli tutaj nie ma. Bo tak brutalnie wszedłem w niego. Jak to zabrzmiało to. O, biegną, biegną kolesie. Oj, dostałem. Dobra. Bardzo brutalnie. Tutaj była skrzynia chyba, tak. Jestem ciekaw, czy ta porcelana się... Bo 5 porcelany jeszcze. Skąd ja mogę ją wytrzaskać? Tutaj nigdzie już nie ma na stołach. Tu jest kibelek tylko. Dobra, moi drodzy. Ja tą jeszcze może poszperam trochę. Poszukam porcelany. Jak będę miał 25, to do was wracam. Dajcie mi chwilę. Słuchajcie, moi kochani, ja jeszcze nie zdobyłem porcelany. Naprawdę ciężko teraz, nie wiem, gdzie mogę ją znaleźć, ale mam jakieś zadanie, gdzie muszę zabić 5 ex-humans w 60 sekund. 3000. O. O, to nie jest takie łatwe wcale. To nie jest takie łatwe wcale. Ale spoko. Jeszcze raz tam pójdziemy. Wydaje mi się, że po prostu nie byłem przygotowany, że one się tam pojawią. Myślałem, że będę musiał na mapie szukać ich. Ale skoro one tutaj są, to są te kurcze, które...
Dobra. To pójdziemy jeszcze raz. To jest moje ciało jest, spoko. Jeszcze raz zrobimy to. Muszę uważać na to. Ach. Te są najgorsze, bo strzelają ogniem, kwasem. Dlatego... <laughs> Ups. Czy ja mogę dać? Nie, mogę nie dać za wygraną. Mogę olać ich. No to dobrze. Słuchajcie, ja się zrzucę tutaj. A nic nie mam przecież. Ja wszystko miałem na boisku. Okej. Jeszcze raz wejdę, tutaj się zrzucę. To, co miałem. Ja tam pójdę jeszcze raz. Chyba do upadłego będę to ćwiczył, aż mi się uda. Kurczę, to ciężko, bardzo ciężko. Dobra, wiecie co, ja będę próbował tak długo, aż mi się uda. Widzimy się za moment. Uff, moi kochani, musiałem się skupić po prostu. I się udało. I mamy kolejny poziom, szósty. Więc jeszcze troszkę. Muszę wrócić do campfire'a, tak? Bo niby coś się stało. No to lecimy do campfire'a. Przerzucam te rzeczy wszystkie. I wracamy tutaj. Zobaczmy. Mamy level, dobra.
Treasure Hunter. To bym chciał, bo mam łopatę, ale nie mam pojęcia, gdzie są te złoża, no, ukryte pod ziemią rzeczy, które mogę wykopać. Czy możemy coś ulepszyć? Na razie możemy jakiś sleeping seed bag zrobić, baseball cap, shock absorber, sickle. Słuchajcie, ja bym chciał takie rzeczy porobić. No to jeszcze cały czas siódmy poziom, jeszcze jeden. Ale momento, momento. <clears throat> Czy ja mogę ceramikę, ale chciałem sobie ulepszyć ten mój crowbar. A, dodge, patrzcie, kompletnie zapominam o tym, żeby dodge'ować. Co to jest? <clears throat> Hit point plus 5. Bardzo fajnie. Co to jest jeszcze sickle? Mogę... Dobra. A zobaczmy jeszcze, co mam upgrade'ować, czy mogę coś. Throwing knives, mogę to robić. Backpack, to nie mam hide'a. Ceramika, no brakuje mi 5 sztuki, to tak naprawdę na tym mi najbardziej zależy. <clears throat> Chyba że <clears throat> oleję ceramikę. Czekajcie, czekajcie. Momento. To ja potrzebuję jeszcze raz do tego. Ceramika i rubber. Czyli wszystko, co nie jest związane z ceramiką i z rubber, mogę wykorzystać. Czyli na przykład baseball hat. Co to mi daje? Jakąś protekcję, tak? Lepszą. Dobra. Tego nie mogę. Bag of blood. Dobra. Bag trinket. Nie wiem, co to jest ten trinket. Zobaczmy. Może to. Cyk. Świetnie. Flashlight to jest elektronika. Nie brakuje mi plastiku. To jest bandaże. Plant. Scrap. Dobrze, dobrze. Korzystamy z tego. Equip multiple special items pod dwójką. Dobrze. Ekstra. Czyli no tu mi brakuje scrapu. No ale dobrze, trochę parę rzeczy jest. Parę rzeczy jest. Sickle. Ceramika. Ja ceramiki nie chcę na razie zużywać, ale słuchajcie, jest dobrze. Czy ja mogę spać?
Rest bonus. Sleep. Nie jestem śpiący. No dobrze, no to wstajemy. <clears throat> Teraz tak. Brakuje mi pięciu, cały czas pięciu ceramiki. Ale teraz mogę kopać, tak? Jak to sprawdzić? Dostał prosto w plecy. Gdzie jest pokazane, czy ja mogę kopać i gdzie? W jakim miejscu? O, biegniesz? Dobra. No ja cały czas nie wiem, gdzie mogę kopać. Mnie interesuje właśnie miejsce do kopania. No chodź, chodź, chodź. Okej. Weźmy tą. I co? I gdzie to mogę Czy jest pokazane, gdzie mogę kopać? Found something hidden. O! Wszędzie, obojętnie gdzie mogę kopać. Iść. O. Nic nie było. Nic nie było. O. No dobra. <laughs> Ale... No pod dwójką... Nie, nie mam bandaży wykraftowanych. Czyli pod dwójką nie mogę nic znaleźć jeszcze. No dobra. <clears throat> Zrzućmy z siebie te wszystkie pierdolki i szukajmy znowu po raz kolejny dalej ceramiki. Muszę przyznać, że z tą ceramiką jest kiepsko, naprawdę ciężko. Chodzę po tych domach różnych. No tak, ten dom jest zablokowany. I tak samo ten tutaj na południu. Jeden. Czy ja mam mapę? Mam. Zobaczcie, ten jest zablokowany i ten jest zablokowany. Te dwa domy są zablokowane. Tutaj też nie mogę wejść. Shelter mój. Czy ja mógłbym wrócić do sheltera mojego? Tutaj widziałem jakąś crate. Co to jest ten znak zapytania? Słuchajcie, chodźmy z powrotem do sheltera zobaczyć, czy ja mogę tam wrócić. Jestem bardzo ciekaw, czy jest taka możliwość. Bo też kurczę, no z tą ceramiką jest naprawdę kiepsko. Tutaj nigdzie. Tutaj mogę tą ceramikę znowu dziabnąć, chyba ten rozwalić.
Ja też nie mogę. Dobra, ale jestem bardzo ciekaw, czy ja mogę wrócić do swojego sheltera. Nie, jak już wyszedłem stąd, to już nie mogę wrócić. A, okej. No dobra. Czy jest możliwość w ogóle, aby szukać na mapie filtry F? Tomb, Time Shelter Locked, Campfire Link, Radio, Tomb. Nie, nie mogę poszukać pod surowce, bo chciałbym znaleźć surowce, czyli gdzie jest ceramika jakaś. <clears throat> Jak zebrałem już całą ceramikę, to chyba ciężko teraz znaleźć nową. O. Dobra. Bo tutaj mamy wejście, które mogę użyć tylko jak będę miał wytrychy, tak? A ich nie mam. Wyjście na zewnątrz też nie daje rady. Wszędzie brak. O! Okej, dostaliśmy coś. Dobrze. Investigate tutaj nie ma. No słuchajcie, no nie ma nigdzie ceramiki. Jak to mnie denerwuje. Ja mogę tu wejść. Dobrze. Spoko. Search. Pomidor. O! Nigdzie nie widzę. O, już rzuciłem przez pomyłkę. No i z tą ceramiką jest straszny problem, naprawdę. Czy wy macie jakiś pomysł na to, jak zdobyć materiały, których ciężko zdobyć? Skąd je wziąć? Czy one się respią w ogóle? Bo ja widzę, że teraz już nawet... Tu jest kibelek? No tak, ale nawet nie wiem, gdzie są umywalki, które mógłbym wykorzystać do To co, jako ceramikę? Nie mam pojęcia. Zawsze wszędzie tutaj byłem. Te domki są... Większość z nich jest fajna, ale zablokowana. Ten jest zablokowany. Dlatego do tej ceramiki się nie dostanę. Nie mogę go otworzyć, muszę mieć lockpick. Lockpick nie potrafię jeszcze zrobić, bo muszę mieć wyższy poziom. Chyba. Chyba, że już mogę. Chyba, że ja już mogę. Bo tutaj też nie ma. Słuchajcie, wiecie co? Dobra. Zróbmy to. Wejdźmy do campfire'a jeszcze raz. Ja wiem, że pisaliście mi, że nie mam siedzieć w tym. Lockpick jest 12 poziom, zobaczcie. Nie jestem w stanie tego zrobić. No dobra, a czy ja mogę w takim razie upgrade? O, bandaże. Plastic i scrap, black of bag. Co to Jezusie, co to? Iron. Nie mam takich rzeczy. Baseball. Mogę zrobić. Teraz steel i coś. Dobrze. Czy ja zużyłem właśnie rubber, ale rubber to jeszcze mogę. Rubber to ja jestem w stanie. Rubber to ja jestem w stanie zrobić. No dobra. No znowu będzie mnie gonił. Cyk. Naprawdę, ta gra jest fajna. Tak jak ktoś pisał, tutaj Daniel pisał, że ona jest dobra na live. Być może, bo też ona jest bardzo powtarzalna, bo trzeba cały czas robić to samo. Próbować różnych rzeczy. Biegnie za mną. I co? Koniec? Znaczy jeszcze trochę mi tylko zostało do tego, aby zdobyć kolejny poziom. O, biegną dwójka. No i git. No i ten dom jest zablokowany. Kurczę, szkoda wielka. Bo on ma super rzeczy. Tutaj oba wejścia są zablokowane. No szkoda, szkoda, bo to by było właśnie coś, co mi jest potrzebne.
I kurczę, no nie mam pojęcia, gdzie może być jakaś ceramika kolejna. Słuchajcie, tędy przejdę tu. Spójrzmy na mapie, no. Widzicie, się włóczę. Buried treasure. O! I tu. O! Dobra, dobra, dobra. No to ja muszę to znaleźć. Tu gdzieś jest buried treasure przy tym drzewie? Wyżej. Czyżbym tutaj był? W tym miejscu gdzieś? To nie jest to chyba. Dobra, wiecie co, ja muszę posprawdzać, czy jest jakoś to inaczej pokazane. O, to jest chyba Dig Up Treasures, to jest ten treasure. Wow! <gasps> Żelazo! Ucie! Ucie, pięknie. Jeszcze jedno w takim razie Buried Treasure. I tak to ja mogę robić. Tak to ja mogę szukać. Tutaj. Tu? Jest. O, tak. O tak. O rany, jak ja się cieszę. Czyżbym miał już... Jednego mi brakuje, jednej ceramiki, moi kochani, jednej ceramiki. Gdzie są jeszcze skarby? Nie ma więcej? O rany, szkoda. Nie ma więcej skarbów. Może gdzieś ceramika jakaś będzie. No kurczę, no musi być gdzieś w końcu. Jedna sztuka, no tylko jedna. O, pięknie. Czy tutaj mogę? Nie mogę. No nie ma. Jak ciężko tą jedną sztukę znaleźć, naprawdę. To już rozwalam wszystko tyle razy, nic nie idzie, nic nie idzie. Ja tylko takie pierdoły wylatują.
No tutaj niestety nie. No, Holender. Jedna sztuka mi zabrakła, no jedna sztuka jeszcze. Dobra, moi drodzy, ja będę dalej biegał, szukał. I widzimy się za moment. No i moi kochani, tak patrzę, co mogę jeszcze odblokować. Jedyną rzeczą, którą mógłbym odblokować, a potrzebuję ceramiki, więc tych rzeczy nie chcę odblokowywać, to mogę flashlight zrobić. Nie wiem, to pewnie mi nic za bardzo nie da, ale może jakieś punkty. Czy to daje XP? AP? Nie daje. Czyli myślałem, że może da mi trochę więcej. Chociaż kto wie. Czy ja mogę spać? Co mi to da? Mogę spać. No i teraz jest refreshing, dobra. Wstaję. Okej, ale to mi nie dało. Myślałem, że to mi da. Czy zobaczcie, jednego brakuje mi, żeby ulepszyć sobie mojego kochanego, mój kochany łom. No i nigdzie nie mam tego jednego. Tego jednego brakuje mi. Tutaj też nic nie mogę gotować na razie. Po prostu utknąłem. Moi kochani, dobra, ja w takim razie muszę zakończyć ten odcinek. Ja będę między odcinkami... O Jezu, nie chcę rzucić nożem. O. Ja będę między odcinkami starał się dojść do tego 7. poziomu. No i w następnym odcinku odblokujemy Link Tower Toolkit i może uda nam się przejść do następnej lokacji. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.